Program zawiera treści nieodpowiednie dla dzieci oraz kontrowersyjne skróty myślowe. Jeśli więc jest to dla ciebie poważny problem, zrezygnuj z dalszego oglądania. Chociaż pewnie będziesz żałować.
W momencie nagrywania tego odcinka nadal trwa wojna Rosji z Ukrainą, gdzie giną ludzie i rosyjscy żołnierze. Niemniej jednak niewiele wskazuje na to, żeby miało się to niebawem zakończyć, aczkolwiek to wcale nie są dobre informacje dla Putina i jego kraju, bo Rosja przeżywa w tej chwili spektakularną powtórkę z niezbyt przyjemnej rozrywki. Jest mnóstwo podobieństw między tą wojną a wizytą Armii Czerwonej w Afganistanie, która zakończyła się spektakularną wtopą militarną, wizerunkową i gospodarczą. Bardzo chętnie Wam dzisiaj o tym opowiemy, choć nie zawsze będzie wesoło, bo może i Związek Radziecki upadł, ale metody Armii Czerwonej pozostały. Czas na nowy odcinek Historii bez cenzury. Zanim przeniesiemy się do Afganistanu i roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego, to trochę polityki. To, że Rosja, a później Związek Radziecki lubiły sobie tworzyć zagraniczne stronnictwa i później je wykorzystywać, żeby usprawiedliwiać swoją agresję, to nie jest wielka tajemnica. Natomiast w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku Sowieci postanowili to ciekawe założenie sformalizować sobie w formie doktryny. Doktryny, czyli jakby takiego oficjalnego stanowiska państwa. Ta tak zwana doktryna Breżniewa zakładała, że wizyta zbrojna w państwie zaprzyjaźnionym ze Związkiem Radzieckim, czy się to temu <laughs> państwu podoba, czy nie, to nie jest agresja. To jest walka o wspólne dobro i walka z wrogą ideologią. W myśl tej, co by nie mówić, ciekawej zasady, Sowieci wjechali na przykład do Czechosłowacji w trakcie praskiej wiosny, a trochę ponad dziesięć lat później planowali opanować Afganistan. Tylko ktoś spyta, Jezu, czemu ten bidny Afganistan? I to dosłownie bidny, w sensie niezbyt zamożny. Bo to było świetne miejsce, żeby z niego kontrolować całą okolicę. Wiedzieli o tym Sowieci, wiedzieli też Amerykanie. Jedni i drudzy mieli tam swoje stronnictwa, za pomocą których właśnie chcieli kontrolować całą okolicę z Afganistanu. Tylko że, no dobra, moglibyśmy się o tym rozgadać dość mocno, ale odjeżdżamy z tematem. Nie o to nam dziś chodzi. Najkrócej rzecz ujmując, Sowieci wspierali tam lokalnych komunistów, a Amerykanie islamskich fundamentalistów, którzy nie wydawali się wtedy jeszcze tacy straszni, a na pewno mniej straszni niż Związek Radziecki. Sowietów strasznie wpieniało to, że w Afganistanie niby rządził ich człowiek od września siedemdziesiątego dziewiątego, Hafizullah Amin, jednak ich to on był tylko teoretycznie, bo coraz śmielej zaczynał im się zrywać ze smyczy. Mało tego, Amerykanom, którzy dość mocno w garści trzymali Iran, Od pewnego momentu zaczął się tam osuwać grunt pod nogami i wiadomo było, że będą się chcieli umocnić w Afganistanie, żeby dalej mieć wpływ na to, co się dzieje w okolicy. Sowieci wiedzieli więc, że jeżeli to oni mają się tam umocnić, no to to jest ostatni dobry moment. Oficjalnie decyzja o ataku zapadła dwunastego grudnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku, a żołnierze ruszyli do boju w nocy z dwudziestego czwartego na dwudziestego piątego grudnia. Plan brzmiał zaskakująco znajomo. Szybki atak, opanowanie stolicy, ale też innych miast, kluczowych baz wojskowych, zainstalowanie swoich wiernych ludzi. Okej, a co z Afgańczykami? Będą w takim szoku, widząc tempo natarcia i ilość sprzętu, że nie stawią oporu. Wręcz powitają najeźdźców z radością. Albo strachem, wszystko jedno. Byle się nie wychylali. Armia Czerwona ruszyła na lud, który wcześniej już z powodzeniem wykopał ze swoich terenów Anglików, Greków, Mongołów, Persów. Jednak tutaj wydawało się, że kurczę, może tym razem nie dadzą rady, bo w pierwszym tygodniu Sowietom udało się zrobić coś, co na szczęście nie wyszło ich następcom niedawno w Ukrainie. Mianowicie dzięki szybkiej, sprawnej akcji specnazu i wojsk powietrzno-desantowych udało się wejść do stolicy i zabić przywódcę tego całego Amina. W międzyczasie Armia Czerwona zdobywała kolejne miasta, a na moskiewskich salonach strzelały korki od szampańskoje. Natomiast to była radość przedwczesna, bo zdobycie miast to nie jest wygranie wojny. Poza nimi też byli ludzie i to ludzie potwornie zahartowani. Z wielu plemion, które wcześniej się ze sobą nieraz spinały, natomiast ich przywódcy stwierdzili, że w obliczu ruskiej agresji trzeba odsunąć te wszystkie zwady na bok i zawalczyć razem. Trochę jak ze sceną polityczną w Ukrainie jakiś czas temu. Ci, którzy zdecydowali się walczyć z najeźdźcą, nazywali się mudżahedinami, czyli wojownikami. I szybko okazało się, że mają naprawdę potężnego sojusznika. Oczywiście chodzi o Amerykanów, którzy w tym konflikcie dostrzegli znakomitą okazję do przyduszenia Sowietów, pomagając mudżahedinom, ale nie w ten sposób, że dadzą im tyle nowoczesnego sprzętu, że wygonią Sowietów w tydzień. Nie, nie, albo generalnie bardzo szybko. W każdym razie chodziło o to, żeby ten konflikt trochę rozciągnąć, a w jego trakcie, żeby Sowieci tracili żołnierzy, sprzęt i wydawali obłędne pieniądze na wojnę, w której amerykańscy chłopcy nie wezmą aktywnego udziału, no ewentualnie włączą się, jeżeli już będzie taka konieczność, albo okaże się to opłacalne. Brzmi to nieludzko, bezdyskusyjnie, natomiast mówimy tutaj o doprowadzeniu do sytuacji, w której mający już od pewnego czasu gospodarczą pętlę na szyi Związek Radziecki już totalnie zacznie się chybotać na stołku i za moment sam się powiesi.
I świat zachodni na czele z U S A uznał, że to jest gra warta świeczki, ale mieli też być inni beneficjenci tej wojny, chociażby Pakistan. Z jakiej paki Pakistan? Bo w sumie tylko tamtędy dało się przerzucać pomoc, na czele oczywiście z pieniędzmi i bronią dla walczących mudżahedinów. Wtedy Pakistanem rządził Muhammad Zia, który po mistrzowsku wykorzystał tę sytuację. Pozwalając na zrobienie u siebie bazy przerzutowej, bardzo wzmacniał pozycję Pakistanu, a to było super istotne, bo gdyby się Ruskim udała agresja, to jego kraj znalazłby się między Związkiem Radzieckim a odwiecznym rywalem, czyli Indiami. Poza tym, wspierając wojujących muzułmanów, bardzo plusował u pakistańskich wyznawców Allaha. No i była jeszcze kwestia pieniędzy, dość istotna, umówmy się, ponieważ to Mohamed Zia był pośrednikiem, jeśli o to chodzi. Pieniądze z U S A i choćby Arabii Saudyjskiej spływały do niego i on później przekazywał je wojującym grupom. A która ile dostała? To zależało, jak bardzo zgodna była z jego poglądami. No dobra, a jaką broń przekazali Amerykanie? Jakieś nowoczesne cuda ze swoich magazynów? No nie, to nie takie proste, bo w przeciwieństwie do tego, co się dzieje dziś w Ukrainie, Amerykanie na początku tej radzieckiej agresji nie chcieli się jawnie w to wszystko angażować. Nie chcieli drażnić Związku Radzieckiego, w związku z czym nie mogli przekazać ewidentnie swojej broni, którą wcześniej czy później, ale raczej wcześniej Sowieci by rozpoznali. W związku z czym agenci amerykańscy zaczęli dla mudżahedinów skupować po całym świecie broń radziecką. Gdzie? Chociażby w Egipcie, Chinach czy w Polsce. Broń zaczęła spływać, prowincja nie dała się zastraszyć, ale mimo wszystko Sowieci nadal uważali, że jest w zasadzie całkiem w porządku, bo przecież bunty w miastach są tłumione, a w razie czego to mają jeszcze do dyspozycji afgańską armię wierną ich nowej marionetce. Przy czym po niedługim czasie okazało się, że ci afgańscy żołnierze to jednak bardziej cenią sobie swoje plemienne więzi niż jakichś czerwonych popaprańców i zaczęła się dezercja. Ci żołnierze zaczęli uciekać razem z bronią, w którą wyposażyli ich Sowieci, do mudżahedinów i zaczęli współtworzyć ich coraz większe szeregi. No, sytuacja zaczęła się wymykać spod kontroli, więc Sowieci zaczęli robić to, co do dziś wychodzi im najlepiej. Zaczęło się terroryzowanie cywili po wioskach, tortury, mordowanie tylko po to, żeby mordować i faktycznie na krótszą metę to przyniosło jakieś tam efekty, ale na dłuższą nie dość, że Afgańczycy jeszcze bardziej znienawidzili Sowietów i jeszcze mocniej chcieli ich wykopać, to jeszcze to się tak wryło w zbiorową pamięć, że do dziś się to pamięta. Tak samo jak w Ukrainie będzie się jeszcze przynajmniej przez długie dekady pamiętać Rosjanom Buczę, Irpień, Mariupol i niestety pewnie jeszcze wiele innych miejsc.
Oczywiście wojny w pojedynkę wygrać się nie da, natomiast zawsze kreuje ona mniejszych albo większych bohaterów i jedną z najgłośniejszych postaci tej wojny, walczących po stronie Afganistanu, był Ahmad Shah Massoud, który zebrał ekipę, z którą sprawił, że Sowietom było naprawdę pod górkę w górach, konkretnie tutaj, na północ od Kabulu. To bardzo ważne miejsce, bo tamtędy biegł jeden z najważniejszych szlaków transportowych Armii Czerwonej. Ahmad i jego ludzie kosili tam ruskich bezlitośnie, a potem wycofywali się w góry. Nigdy nie podejmowali walki na otwartym terenie. Byli bardzo praktyczni i to przynosiło efekty. Samego Ahmada od pewnego momentu zaczęto nazywać lwem Panjshiru, od rejonu, w którym operowała jego coraz liczniejsza ekipa, bo ludzie zachwyceni efektami dołączali do tej ekipy. No i w końcu Sowieci stwierdzili, że no już do cholery trzeba tego lwa ubić. Tylko pytanie jak? No przecież nie rzucą w góry tysięcy żołnierzy ciężkiego sprzętu, to by była głupota. Może i głupota, ale to Armia Czerwona, a jak wiadomo, tam ludzi mnogo. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku Sowieci rzucili na poszukiwania Ahmada, które planowali zakończyć redukcją jego pulsu, dziesięć tysięcy swoich żołnierzy, kilka tysięcy wiernych im żołnierzy afgańskich, czołgi, śmigłowce, samoloty. No bardzo niewesoło byłoby z Ahmadem, gdyby się zawczasu o tym wszystkim nie dowiedział. Ale nie uciekł, wręcz przeciwnie. Jego ludzie zorganizowali krwawą zasadzkę. W wąskiej dolinie przemielili wroga wręcz przepięknie i jeszcze zdobyli tony sprzętu. Oczywiście mudżahedini też ponieśli straty i to naprawdę ciężkie, ale koniec końców to Sowieci spierniczali do Kabulu z podkulonymi ogonami. Czy od tej pory Ruscy byli już tylko w odwrocie? W żadnym wypadku nie można tak powiedzieć. A w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym to wiele osób twierdziło wręcz, że teraz to już nic nie powstrzyma radzieckiej wiktorii, bo Armia Czerwona rzuciła w bój nie tylko kolejną porcję mięsa armatniego, tylko też bardzo, bardzo nowoczesne jak na tamte czasy śmigłowce, których już nie było tak łatwo zestrzelić. Ale zamiast się wystraszyć, to i Afgańczycy, inaczej mudżahedini i państwa wspierające zakasali mocniej rękawy i zaczęła spływać jeszcze większa pomoc. Jeszcze większy strumień pieniędzy zaczął trafiać do Afganistanu. Te pieniądze zbierano na przykład w meczetach, solidarnie w państwach arabskich i później przekazywano na wojenne potrzeby. Ale do Afganistanu spływała nie tylko kasa, ale również ochotnicy do boju. Brzmi bardzo znajomo, ale to nie wszystko. Bo Amerykanie przestali już udawać, że oni się w to nie angażują. Przekazywali broń, informacje wywiadowcze, pieniądze, ale też różnego rodzaju inną wiedzę. Na przykład ich specjaliści w obozach szkoleniowych przy granicy tłumaczyli mudżahedinom, jak posługiwać się materiałami wybuchowymi, co później bardzo brutalnie wykorzystywano. Mudżahedini robili bomby z przedmiotów codziennego użytku. Pchali plastik do długopisów, zapalniczek. Sowieci nie mogli być niczego pewni w Afganistanie, również jedzenia. Ono co prawda nie wybuchało, ale było coraz częściej w knajpach zatruwane. Na razie zupę. Najwyżej coś domówię. Raczej nie będzie takiej potrzeby. Što?
Nic, nic. Przełomowa okazała się broń amerykańska, no bo przecież nie trzeba już było udawać. Postrach w Armii Czerwonej zaczęły siać karabiny snajperskie dostarczone przez Amerykanów, ale to jest i tak nic przy Stingerach, które pojawiły się w arsenale mudżahedinów w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku. Te bardzo mobilne wyrzutnie sprawiły, że zaczęły z nieba spadać te groźne radzieckie śmigłowce. Oczywiście to nie tak, że nie było ochrony przed Stingerami, trzeba było po prostu latać powyżej ich zasięgu. Natomiast to sprawiło, że te podniebne szturmy bardzo straciły na skuteczności. W zasadzie od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku wiadomo było, że Rosja, Związek Radziecki przegra w Afganistanie, że nie opanuje Afganistanu. Albo może jeszcze inaczej, wiedzieli o tym na zachodzie w Afganistanie i w moskiewskich gabinetach, natomiast w zdecydowanej większości nie mieli o tym pojęcia mieszkańcy Związku Radzieckiego, bo pilnowała tego propaganda, ale to też miało się zmienić, ponieważ zaczął tam rządzić Gorbaczow. Kim był Gorbaczow? Kimś, kogo w najstraszniejszych koszmarach nie wyśniłby sobie Stalin, czyli komunistycznym liderem o względnie ludzkim podejściu. Od kiedy zasiadł na stołku pierwszego sekretarza, to zaczął wprowadzać różne reformy, w tym liberalizacja prasy, czyli no, można było wtedy pisać więcej niż wcześniej. Jaki był skutek? Ludzie dowiedzieli się o potwornej wtopie tej niby niepokonanej Armii Czerwonej. Byli oburzeni, a wierzcie lub nie, to nie był jedyny powód, żeby się wściekać na władzę w ówczesnym Związku Radzieckim. Zaczęto więc kombinować, jak z tego wszystkiego wyjść z twarzą. Sowieci nawiązali kontakt z Amerykanami, to znaczy kontakt to mieli. W każdym razie postanowili dogadać się z Amerykanami. Zaproponowali im takie rozwiązanie. My wychodzimy z Afganistanu, ale wy przestajecie wspierać mudżahedinów, bo kiedyś sobie nie poradzimy z tymi ortodoksyjnymi muzułmanami, zarówno w Związku Radzieckim, jak i generalnie w tamtych okolicach. Okej? Amerykanom się ta opcja w sumie podobała, ale postanowili trochę poprzeciągać negocjacje, bo po pierwsze nie do końca ufali jednak Sowietom, a po drugie zawsze to dodatkowe miesiące, w trakcie których Sowieci będą się wykrwawiać i pakować w już przegraną wojnę ogromne środki, co ich tylko dobije. I właśnie dlatego porozumienie podpisano dopiero w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku. Spokojnie można to było dopiąć wcześniej. Zginęłoby mniej ludności cywilnej, ale bezlitośnie wrzucono to w koszta, bo wojna to biznes. Czasem podszyty ideami, ale zawsze biznes. Ostatnia kolumna żołnierzy radzieckich opuściła Afganistan w lutym tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku w atmosferze, mimo Gorbaczowa, propagandowej farsy. Na moście, przez który przejeżdżali żołnierze, były czerwone szarfy i baner Chwała żołnierzom ojczyzny, chwała synom matki ojczyzny. Jakby wracali po triumfie. Tymczasem wszyscy wiedzieli, kto tam dostał srogie lanie.
Nigdy nie poznamy oficjalnych statystyk radzieckich, natomiast same szacunki też robią wrażenie. Około piętnastu tysięcy zabitych sowieckich żołnierzy, około pięćdziesięciu tysięcy rannych, ponad sto samolotów, ponad trzysta śmigłowców, ponad tysiąc trzysta wozów opancerzonych. Moglibyśmy tak wymieniać naprawdę długo, natomiast nie to okazało się w tym wszystkim kluczowe. Olbrzymie koszty tej wojny bardzo mocno przyczyniły się do upadku sowieckiej gospodarki, która już wcześniej balansowała na granicy. Ale również istotny był efekt psychologiczny, bo mieszkańcy państw zależnych od Związku Radzieckiego przekonali się, no bo przecież te informacje krążyły, że ruskich można pokonać i wypędzić. A stąd już tylko krok do upadku czerwonego molocha, który faktycznie niebawem nastąpił. Okej, a co z samym Afganistanem? Po wycofaniu się zarówno Sowietów, jak i Amerykanów, po paru latach rządy przejęli islamscy fundamentaliści, którzy byli wyposażeni w ortodoksyjną wiarę i całkiem niemało stingerów i innego rodzaju broni, jaką zostawili Amerykanie. Jankesi wyjęli obie ręce z nocnika i rzucili się w te pędy, żeby odkupić ten sprzęt za naprawdę ogromne pieniądze. Natomiast było to bez sensu, bo nie dość, że nie wszystko odkupili, to jeszcze zarobione w ten sposób pieniądze fundamentaliści islamscy wydali na dozbrojenie się po prostu w innym miejscu i w ten sposób zaczęło kiełkować ogromne zagrożenie dla całego świata, o którym wcześniej w C I A i w ogóle na salonach nikt nie chciał za bardzo słuchać. Dobra, bo ja już tutaj domyślam się, że niektórzy może zaczynają wypisywać komentarze w stylu: a zobaczycie, z Ukrainą będzie tak samo, teraz ich zbroimy, a potem nam się rzucą do gardeł, będą nam robić kłopoty. I w zasadzie nie wiem, od czego zacząć negację tego czczego pieprzenia. Wiecie co, nie, to nie ma sensu. To na dobrą sprawę nie ma sensu, bo jeżeli ktoś nie dostrzega ewidentnej, dość sporej różnicy między muzułmańskimi fanatykami a ludźmi bliskimi nam kulturowo, którzy jeszcze dodatkowo przecież chcą wejść bliżej w nasz krąg kulturowy, no i oczywiście żyć w niepodległym własnym państwie, No, no jeżeli ktoś nie widzi tej różnicy, to w zasadzie nie ma co dyskutować. To jest dość spory problem tej osoby. Nie szukajmy analogii tam, gdzie ich nie ma, szukajmy tam, gdzie są, a te na swój sposób mogą cieszyć. Bo Rosja w wojnę z Ukrainą pakuje obłędne środki. Politycznie i wizerunkowo Rosja już ten konflikt przerżnęła, a ludzie na całym świecie przestali bać się rosyjskiej armii, do której cały czas trzeba mieć respekt, nie mylić z szacunkiem, ale którą da się zatrzymać. Inna sprawa, jakim kosztem, bo wojnę w Afganistanie życiem przypłaciło grubo ponad milion cywilów, a jak będzie z Ukrainą, czas pokaże, ale coś mi podpowiada, że aż strach myśleć.
Wojna jest straszna i w wojnie zawsze jest jakiś biznes. To się nie zmienia. Natomiast zmieniają się metody wojowania. Na pewno nie jest dla was tajemnicą, że coraz ważniejszą rolę w wojsku odgrywają komputery. Natomiast nie tylko w armii komputer może być naprawdę niebezpieczną bronią. Odpowiednio ogarnięty haker już nawet z jednego niezabezpieczonego maila może wyciągnąć nasze dane i później użyć ich przeciwko nam, podszywając się na przykład pod nas i biorąc kredyt. Albo kradnąc takie informacje, za pomocą których może nas szantażować. Bardzo nieprzyjemne sytuacje, przed którymi na szczęście można się zabezpieczyć dzięki NordVPN. W opisie naszego filmu znajdziecie link do strony, na której możecie z ogromną zniżką kupić pakiet NordVPN, który zabezpieczy wasze dane przed podwędzeniem. Nord pracuje nawet na sześciu urządzeniach, nie robi sobie przerw i jeszcze dodatkowo umożliwia oglądanie treści niedostępnych u nas, a dostępnych choćby w Pakistanie. To jednak nie wszystko, ponieważ z naszym specjalnym kodem dostaniecie jeszcze cztery miesiące gratis przy zakupie planu dwuletniego. Opłaca się więc jak diabli. Wszystkie potrzebne informacje znajdziecie w opisie, wbijajcie śmiało, a my widzimy się niedługo.